Moi drodzy, powoli już kończymy placementy. Zostały nam do rozegrania tylko dwa. Będziemy mieć przeniesione augmenty. Na początku Serafinka i obserwujemy rozwój wydarzeń. Okej, znowu albo złoty, albo dwa srebrne. Czy ktoś idzie pod te syndykaty? Kurczę, może byśmy poszli pod syndykaty. Zaryzykujemy. Drugi Shaco, Twisted Fate, Darek, Shaco. Damy na Shaco. Możemy sobie zrobić pięciu syndykate'ów. Mm, a żeby mieć siedmiu, trzeba mieć dwa emblematy. Weźmiemy rękawiczkę. W sumie nie wiem dlaczego, po prostu to był mój pierwszy wybór. O, zaraz będziemy mieć augment kolejny. Wiecie co, weźmiemy Pandorę. Może się przydać generalnie. Na Dariusa damy na razie to, ok. No i mamy itemek na... Zmienimy na to. Damy w poziom i co tu wstawimy? Slayera, Jarvana. No i dobra. Jakoś to wyszło. I co? I taki mamy generalnie plan na tą rozgrywkę. Czyli mamy pięć syndykate'ów, dwa dynamo, boomboty. Później byśmy mogli ewentualnie na ten dziesiąty wstawić sobie Slayera, jakim jest Z. Więc muszę go generalnie zaznaczyć. Mamy tu jakiegoś lustrika, mamy. Wiecie co, nawet nie zauważyłam. Tak się skupiłam na y, przemyśleniu tego, jak zbudować drużynkę, że totalnie zapomniałam, że gierka w ogóle się toczy. Skarner. Ale co, no generalnie to będziemy robić sobie chyba reroll na poziomie szóstym Dariusa, Twisted Fate'a. Sprawdźmy, czy ktoś już nas kontestuje. Oczywiście, że tak. No nie mogłoby być inaczej. Trzeba po prostu wyrolować wszystko szybciej niż nasz przeciwnik. Ale nam to zabiera traitów dużo, to zostawiamy tego Jarvana póki co. Cóż my tu dostaniemy? A, zdrowie dostaliśmy. Ej, to mega spoko, bo już akurat zdrowia to nam brakowało. To nie. Weźmy. Liczę na to, że nam się to jakoś dobrze poukłada. No na razie powiem Wam, że jest taka średnia sytuacja, bo mamy tutaj ten reroll pod tych syndykate'ów, <laughs> a mamy wszystkie brązowe postaci.
Więc może wcale nie być tutaj za fajnie. Nie krzyk... Boże, kliknęłam zły przycisk. Chciałam kliknąć R, kliknęłam D. Jesteśmy dwa golda w plecy. I dziesięć życia w plecy też. Dobra, teraz muszą być jakieś fajne rolki, żebyśmy chociaż poosrebrzali postaci. Wszystko to powinno mieć już dwie gwiazdki i to dawno temu. M F K. Dajmy jej ten przyłamywacz gardy. I damy jej Shojina później i ten co? To jej też damy. Złoty Mundo. Złoty Shaco. No to to już jest pewna przegrana. To ja nawet się nie zastanawiam. Z karuzeli byśmy wzięli sobie łezkę, a jak nie, to będziemy brać po prostu co będzie. Bo i tak mamy Pandorkę. Dobra, nawet coś ta M F K zrobiła obrażeń trochę. Chociaż team mój jej absolutnie nie chciał wspierać w tej batalii. Ale no cóż, cóż poradzić. Takie się wylosowało właśnie. Patelnia? Patelnia. Jakby nam się... Hmm. Twisted Fate z Będzie srebrny to Twisted Fate i Shojin. Ale jakbyśmy dostali tą patelnię i jeszcze nie wiem... Nie wiem, co jeszcze byśmy dostali. Szpatułę. Drugą. I dwie peleryny. Byśmy mogli zrobić siedem syndicate'ów. Ale ktoś nam zabrał. Nie wiem kto to. Mogłam się przypatrzeć w sumie. No ale generalnie póki co to i tak lipa. No bo mamy wszystko brązowe. Ten Twisted Fate tylko jest srebrny, więc oni ani nie tankują, ani nic nie biją. Mamy siedemdziesiąt dwa H P, ktoś ma nadal sto H P, ktoś nas kontestuje. No i jak to żyć po prostu? Mogliby sobie darować i iść pod coś innego. Coś czuję, że ten czwarty placement to będzie totalnie beznadziejny. Chociaż jeszcze, a jeszcze Darius tutaj. Szaleńczo. Dobra, M F K może R-kę odpalić, to wygramy. Dawaj, teraz, szybko. Póki Twisted Fate żyje. Dobra. Udało się. Dobra, M F K niech to czyści, póki może. Dawaj, jeszcze się odpal trochę, no kobieto. Nie ma na co czekać. Zostałaś ty kontra świat praktycznie. I Zyra. Wyczyściła tutaj moją drużynę. Sprowadziła nas do parteru.
Srebrna M F K. Srebrny Gragas. Srebrny Kog'Maw. Darius. No dobra. Chyba trzeba wejść po prostu w level kolejny. Powstawiać co trzeba. Jakiegoś Gragasa jeszcze albo Skarnera. Nie, Skarner jest. Gragasa, Kog'Mawa. I, I co? I na siódmym też nam się będą trafiały te postaci, miejmy nadzieję. No jak nie, no to nie będziemy też się zatrzymywać, bo może tak być, że ich zaraz nie będzie, bo jak nas tam dwie osoby kontestują, no to nie jest to zbyt ciekawa sytuacja, tym bardziej, że mamy pięćdziesiąt siedem H P, więc też trzeba trochę wymyślić coś innego. No niestety. No nie, kochani, nie widzę tego. No po prostu po jednej postaci zostaje. M F K dwanaście, trzynaście tysięcy prawie obrażeń zrobiła. No ale jest sama na placu boju tak naprawdę. Jak nam teraz ta gierka nie pójdzie, to wstawimy tego Gragasa, no to będziemy mieć mocniejszy front, to będziemy dawać więcej czasu M F C na to, żeby ona się odpaliła i zrobiła obrażenia. No bo nie oszukujmy się, ona tutaj jedyna coś robi. Teraz jest atakowana przez Zeda. No i co? No i tyle. Mm. Czy możemy już przestać przegrywać? Proszę. To już nawet nie jest zabawne. Poszukajmy szczęścia. Może szpatuła nam przyniesie trochę szczęścia. Okej, mamy Aurorę. Czy nam coś to zmieni? Nie mam pojęcia. Wstawimy ją zamiast Kog'Mawa i wstawimy tego Gragasa. Niech stoi z przodu, niech tankuje, póki może. Ile może przede wszystkim. trzydzieści osiem H P. Stage cztery cztery. Czy my dożyjemy do wilków? Totalnie nie widzę tej gierki, moi kochani. Jest mała szansa. O, jeden Twisted Fate do złotego. Że uda... Darius złoty. No to już mamy jasność. To raczej nam się już nie uda z tego wyjść. To chyba już zostało wchodzić tylko w poziom. Liczyć na to, że to wystarczy. Co, damy radę na tego Dariusa? No chyba jego pokonamy akurat. Dobrze. Ale to chyba tylko dlatego, że oni nie mają w sumie M F-ki. Jak będą mieć M F-kę, to będą mocniejsi.
Braum dwa. Robimy mocny front po prostu. Hmm. Jakbyśmy sobie zrobili właśnie ten emblemat syndykate'ów, to ja nie wiem, jak nas daleko ta gierka poprowadzi, ale jak nam się nie uda bić, nie wiem, dziewiątego poziomu, to wywalimy wtedy, nie wiem, Shaco. Z tym Zedem też się pożegnamy i ktoś inny dostanie Syndicate Emblem. I jakoś to będzie może. Tutaj ktoś robi reroll Rengara i Varusa, tacyś egzekucjonerzy. Czyli jak już trafią tego Rengara, to już będzie po gierce prawdopodobnie, przynajmniej u mnie, bo chyba nie mamy aż takiej mocnej drużynki. Tu coś ugrać. Czy teraz nam się uda coś ugrać? Czemu on atakuje M F-kę? Mógłby atakować Skarnera. Teraz się odpal, dawaj ereczka. Pięknie. Super, super współpraca. Tylko nie M F-kę. Jak M F ka nie żyje, to znaczy, że już jest po gierce. M F ka umiera, to znaczy, że przegrywamy. To już po prostu jest prawda najprawdziwsza. Co byśmy tutaj przygarnęli? Aurorę na przykład. Tak, to jest nawet całkiem dobry wybór. I Jhin dostanie Jhin, Twisted Fate. Przełamywacz gardy mu wrzucimy. Czy to będzie ostatnia gierka teraz? Czy to zakończymy na tym nasz pojedynek? Tak. Dziękuję kochani. Miło było na placemencie czwartym. Skończył się dość szybko, piąte miejsce, czyli to najgorsze, bo bez punktów, ale blisko podium. Także bez punktów nic się nie zmienia w dywizji, no bo to nie ma punktów, to nie ma punktów. Także dziękuję kochani za oglądanie i widzimy się już niebawem. Pa, pa!